Jesteś zmęczony zwalczaniem kretów w swoim ogrodzie? Mamy dla Ciebie nowoczesne i skuteczne rozwiązanie. Poznaj Sonic Shock Repeller No Pest, dźwiękowy odstraszacz, który skutecznie zabezpieczy Twój ogród przed kretami i nornicami na powierzchni aż do 800 m2. Sonic Shock Repeller emituje nieszkodliwe dla ludzi i zwierząt domowych, ale niezwykle irytujące dla kretów i nornic fale dźwiękowe w zmiennych interwałach. Zmieniające się częstotliwości dźwięków uniemożliwiają zwierzętom adaptację, co czyni urządzenie niezwykle skutecznym. Impulsy rozchodzą się w glebie, skutecznie zniechęcając szkodniki do przebywania na chronionym terenie i zmuszając je do opuszczenia Twojego ogrodu. Używanie Sonic Shock Repeller jest niezwykle proste. Wystarczy umieścić go w ziemi w miejscu występowania szkodników. Urządzenie działa na baterię, co zapewnia wygodę i brak konieczności podłączania do sieci elektrycznej. Emitowane fale dźwiękowe skutecznie odstraszają szkodniki nawet przez 6 miesięcy na jednym zestawie baterii. Zamów już dziś na odstraszanie.pl i pozbądź się kretów ze swojego ogrodu.
Wykryj, wyeliminuj, zapobiegaj. Uczyń z siebie eksperta i powstrzymaj inwazję już dziś razem z NoPest.